Dogrywka na kanale sportowym Ekstra. Buongiorno. Polska, Włochy, zero. Ty umiesz tak ładnie powiedzieć jak Brad Pitt? On takie buongiorno.
Nie, nie, tak nie.
No, ty umiesz.
Buongiorno.
No tak. Kuba Wawrzyniak i Tomek Lipiński, Kanał Plus Sport. Bardzo miło być z wami. Pod hashtagiem Misja Futbol czekaliśmy na wasze pytania i ja tu już je mam. Przysłano mi je na telefon, także zaraz będę mógł was, wam je zadać i od razu ruszamy. Pamiętajcie, dzisiaj takie dwie, dwie ważne informacje dnia, no to jeden, że, że nie, nie odbędzie się mecz reprezentacji Polski U dziewiętnaście z powodu e, zakażeń koronawirusem w sztabie szkoleniowym Polaków. Ten mecz zostaje odwołany i wiemy też już tak naprawdę od wczorajszego wieczoru, że Czesław Michniewicz poprowadzi przeciwko Bułgarii, jeszcze w tym październikowym czasowym slocie poprowadzi reprezentację Polski drużyny młodzieżowej do lat, no, do lat dwudziestu jeden po raz ostatni, a już w listopadowym zgrupowaniu w tych meczach o Euro będziemy mieli nowego trenera, będzie to Jacek Magiera. P Z P N już zdążył się odnieść do tych naszych słów, bo rozmawialiśmy sobie o tym godzinę temu, że, że taki był pierwotny plan. Że taki był pierwotny mhm. plan, że to nie ma tutaj żadnej, nie, nie należy się niczego doszukiwać, żadnej sensacji, że tak byli umówieni panowie, że od listopada przejmują.
Tam to było wyrwane z kontekstu.
Tak, <laughs> najwyraźniej. I zapytam was od razu o ten mecz. Jeżeli pozwolicie, to zacznę. Czekajcie, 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 bo tutaj mam pytanie o U dwadzieścia jeden.
Tomek, a, dobrze.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ja jeszcze jedna kwestia odnośnie tych komunikatów klubowych.
Proszę.
Jeden z piłkarzy został zarażony. Dlaczego nie mówiliśmy nigdy, załóżmy, nie wiem, Jacek Magiera zarażony koronawirusem w sztabie? Co to, nie wiem.
Ja nie wiem. No może sobie tego nie życzą niektórzy. No to są jakieś...
No ale to pomaga generalnie. Nie ma żadnych pytań. Dlaczego? Dla osób, które przebywają w tym towarzystwie, wiedzą, dla sąsiadów, którzy mieszkają na co dzień w bloku, wiedzą, że ten pan jest zarażony.
Mhm.
To jest takie, i tak to dochodzi.
Kuba, wiesz co, ale ja myślę, żebyśmy
To jest,
Tak,
przeszli trochę, trochę
jest
tak, tak, tak.
w...
oficjalny komunikat, jeden z piłkarzy, dwa telefony, cyk i już gdzieś tam
No.
Tak, tak, już.
na forum to jest ten piłkarz. Nie łatwiej, prościej jest podać z imienia i nazwiska?
Słuchaj, coś ci powiem, tak zupełnie poważnie. Wydaje mi się, że to wchodzimy w strefę bardzo obyczajową. Jak yy, kiedy czytam niekiedy, zupełnie szczerze, kiedy czytam yy, jakieś głosy pielęgniarek albo lekarzy, którzy nie mogą spokojnie, bo zdarzały się takie przypadki, niestety. Przy, wracają do domu i znajdują karteczki, wyprowadź się, bo ty jesteś, bo możesz mieć kontakt z wirusem, bo tak było przez te, przez te miesiące. Zdarzały się takie
Mhm.
Jasne.
historie, że obawiam się, że ten wirus może dla niektórych być stygmatyzujący, no po prostu i zwyczajnie.
No tak, tak. No, mhm.
I ja oczywiście nie mam problemu z tym, żeby, żeby nie miałbym, nie miałbym problemu, żeby powiedzieć tak, ja jestem chory, no bo co to takiego? Ty też byłeś, ty byłeś chory.
Ale rozumiem twoją argumentację, tak.
No więc myślę, że to może, może to dlatego, może niektórzy sobie tego nie życzą. Nie wiem, myślę, że można to w taki sposób uszanować. Kto oglądał mecz yy, młodzieżówki?
Z Serbią?
No ja nie obejrzałem.
Ty oglądałeś. Ty oglądałeś i mam tutaj pytanie do ciebie. Sebastian Kożuszko pyta. Co sądzicie panowie o meczu kadry U dwadzieścia jeden? Yy, czy bardzo możliwy awans zaraz nam przepadnie?
Możliwe. <laughs> Nie, no nie było to dobre spotkanie. Natomiast ja też nie chciałem się za bardzo odnosić, bo aż młodzieżówki aż tak bardzo nie śledziłem i nie mam jakiegoś większego porównania do tego, jak to wcześniej wyglądało.
Mhm. Mhm.
Dlatego teraz bym, szczerze mówiąc, to tak troszeczkę kreował swoją wypowiedź.
Okej. Dobrze, jest to, a już uczciwie przynajmniej podszedłeś do sprawy. Teraz tak, pytanie konkret. Kali pyta, jaki skład z Bośnią widzicie? Jaka drużyna wyjdzie na Bośniaków? W meczu dla nas, nawet jeżeli Liga Narodów jest w moim odczuciu turniejem quasi-towarzyskim, to jednak pozwala nam pozostać na kolejną edycję w dywizji A, znowu się mierzyć z lepszymi rywalami. Może zbyt mocnymi jak dla nas, może, ale dlatego jestem ciekawy, jak wy byście... Czy to jest dalej ma być okres sprawdzania, czy wystawiamy najmocniejszą drużynę, żeby Bośniaków ograć?
No myślę, że na pewno Jerzy Brzęczek miał taki plan na te trzy mecze. Czyli gdzieś tam to sobie wszystko poustawiał i już rozplanował. Nie wiem, tak jak chociażby Kamil Grosicki, myślę, że prawdopodobnie no wiedział, że może w tym meczu z Włochami nie, nie zagrać. I, I chyba na tym polegało, na takim szczerym komunikacie trenera, żeby on się nie czuł jakiś oszukany, w związku z tym, żeby się nie obraził i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, jakie to może pójść.
Myślę, że po tym hat-tricku mu absolutnie było wszystko, czy zagrał w początku, czy też nie. Ja swoje zrobiłem.
E, tak, no ale no pewnie to trzeba, trzeba tak to układać, że ci, którzy do tej pory grali więcej, pewnie ustąpią trochę, trochę miejsca.
Proszę, teraz wy pokażcie, na co was stać.
Czyli na przykład spodziewamy się, że, że Walukiewicz chociażby nie będzie.
Mhm.
Przynajmniej ja się spodziewam, że może Bednarek wejdzie w miejsce Walukiewicza i stworzy parę, parę z Glikiem, że prawdopodobnie Bartek Bereszyński może ustąpić miejsce Karbownikowi. Kędziora pewnie zostanie na, na, na swojej stronie.
No chyba że Bereszyński mógłby zagrać w końcu na prawej obronie, czyli na swojej pozycji.
Chyba że tak, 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 tak. No ale raczej bym się spodziewał Kędziora Karbownik.
Mhm.
Takiego tutaj ustawienia. No Szczęsny w bramce, no ale ja powiem szczerze, tak jak tutaj było trochę jakichś tam obaw, dyskusji, dlaczego na Włochy nieszczęsny i tak dalej, to ja na, na pozycję bramkarza absolutnie już nie patrzę. Ja się...
Nie, zwłaszcza że Drągowski też zagrał bardzo dobry mecz przeciwko Finom. Widać, że tutaj tę pozycję mamy zabezpieczoną na, na lata.
Tak, tak, ale mówię tutaj już raczej w, w, obracam się wokół tej pary tylko, czyli Fabiański, Szczęsny, to dla mnie nie ma absolutnie żadnej różnicy.
Mhm, mhm, mhm.
Poza...
Absolutnie żadnej?
Absolutnie żadnej. Tam nie, powiem szczerze, nie wiem jak ty jako obrońca, czy... czy...
Ja mam podobne zdanie, dlatego chciałem się potwierdzić
Absolutnie żadnej.
A, myślałem, że prowokujesz, a ty taki chciałeś tylko
tylko.
Nie, nie, nie. Ty jako obrońca miałbyś
potwierdzenia.
Nie, ja mam, od miesięcy mówię tak, Fabiański, Szczęsny, świetny, wybitny, świet, wybitny, perfekcyjny.
jakieś?
Kwestia dla ciebie, co jest lepsze, wybitność czy perfekcja?
Mhm.
Jedno i drugie jest absolutnie doskonałe i w tej kwestii jesteśmy spokojni. A młody Drągowski, siedem lat młodszy od Szczęsnego, jest takim przedstawicielem pokolenia bramkarzy, którzy przejmą schedę po, po tym duecie.
Mhm.
Bo z tych młodych bramkarzy myślę, że Drągowski dzisiaj jest taki numer jeden, natomiast mamy jeszcze mamy Kamila Grabarę, mamy Marcina Bułkę, Radka Majeckiego i ta grupa z Drągowskim będzie się biła o pozycję numer jeden, kiedy myślę, że w pierwszej kolejności Łukasz Fabiański skończy grać piłkę, a później Wojtek Szczęsny skończy grać i to jest przedstawiciel młodego pokolenia, tak to nazwę.
No i dał fajny sygnał z Finami, naprawdę. Mm. Czekaj, no to zostańmy przy tym składzie. To, czekaj, Tomciu, czekaj, Tomciu.
Czy tak, ostawia... Mhm. Druga linia.
Najpierw to, to, to pójdziemy formacjami. To teraz Kubę
Aha, formacja.
No nie, ja bardzo podobnie, mam takie samo mam zdanie.
poproszę. Tak? Takie samo zdanie masz?
Myślę, że Bednarek, Glik yy, z przyczyn takich, że i Walukiewicz grał w pierwszym meczu po czterdzieści pięć minut yy, z Bochniewiczem, drugi mecz dostał szansę, jakby wygrał, tak mi się wydaje, rywalizację z Bochniewiczem, dlatego wystąpił.
Z Bochniewiczem. No wygrał. Mhm.
No i teraz wrócimy do tego naszego sztandarowego duetu.
Okej. A na bokach? Kto twoim zdaniem?
No, Grosicki.
Karbownik i bokach obrony Karbownik i, i myślę, że Kędziora.
Aha. A, obrona.
Mhm.
A wyżej, no to jestem ciekaw Jacek Góralski. Czy
No,
No tak, to środek pola to myślę, że tak.
no jest...
E, Grosik jedno skrzydło bym obstawiał.
A drugie, to właśnie mnie zastanawia drugie skrzydło.
Spokojnie.
Co tam się wydarzy?
no. I co byście, i kogo byście tam widzieli?
No ja bym gdzieś znalazł miejsce, tylko nie wiem, czy, czy na skrzydle... No nie, no Klich, Klich musi być. No, no, no ten Szymański chyba jednak musi jednak dostać jakąś taką szansę.
A ja bym chciał Damiana Kądziora zobaczyć.
Kądziora?
Tak.
Mhm.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz tak.
Mhm.
No też, też bym miał.
A kto obok Góralskiego? Bo też się wydaje, że raczej Góralski zagra w takim meczu przeciwko Bośniakom.
No, zakładamy, że Jakub Muder jednak odpocznie w tym spotkaniu.
No raczej, bo to już byłby trzeci mecz dla niego.
To zdecydowanie. Hmm, może zobaczymy
Ja myślę, że tutaj to Krychowiak.
Klich Linetti. Klich Linetti.
No ja bym bardzo życzył sobie zobaczyć jeszcze raz Linettego, żeby takim jeszcze jednego gwoździa wbił
Mhm.
Tak, na potwierdzenie, tak.
do tego. No, na potwierdzenie, że ja naprawdę
Jestem gotowy. Dzień
No biorąc
jestem.
dobry.
pod uwagę...
Tak.
Tonący brzytwy się chwyta. Ja się chwyciłem.
Mhm.
Jestem, daję sygnał.
No tak, tak, tak,
No.
Nie zapominajcie o mnie.
tak, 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 to się zgadzam, tak, tak, to, to ja się poprawiam.
No, czyli Linetty, Góralski i Klich.
To też bym wolał, tak, tak, czyli Linetty. Mhm. Tak, tutaj taki.
Chyba że zamiast Klicha wprowadzacie drugiego napastnika. To, to zaraz będą pytania. No i co? I kto, i kto z przodu? Lewandowski?
Lewandowski, jeśli jest zdrowy, tak.
Jeśli jest zdrowy.
Robert.
I tu jest od razu pytanie, poczekajcie, to od razu nawiążę do kolejnego pytania jednego z widzów o, czte, o układ cztery, no cztery cztery dwa, czy jakkolwiek, no taki cztery cztery jeden jeden, no już tak jak zwał, tak zwał, to ma mniejsze znaczenie, ale o grę, o grę dwoma napastnikami. To pyta o to Jacek Czerkowicz, czy nie uważacie, iż wracanie do gry z jednym napastnikiem to odbieranie największych atutów lewemu i posyłanie go na stracenie, w cudzysłowie. Taka jest, taka jest kwestia.
Nie, nie, no myślę, że Lewandowski jako ta jedynka, dziewiątka no jest przyzwyczajony, bo przecież tak jest, tak jest ustawiane, tylko jest kwestia, jak go obudować skrzydłami, jak go obudować tym zawodnikiem grającym za jego plecami, czy to było wcześniej w przypadku Milika, czy jest Klicha. No, no wiele, wiele reprezentacji teraz gra tylko i wyłącznie jednym, jednym napastnikiem i myśmy, pamiętam, że był taki, taki okres piątkomanii, kiedy zastanawialiśmy się i Milik też wtedy w Napoli regularnie grał. Oe, zagrajmy trójką.
Mhm, tak.
Milik, Piątek, Lewandowski, będziemy po pięć zero wygrywali każdy mecz.
Tak, tak.
No, no, no niestety tak się nie da. No ja na przykład nie, nie widzę Lewandowskiego i Piątka obok siebie na boisku. Jakoś mi to nie pasuje.
Mhm.
Z Milikiem tak, ale w innej roli Milika niż też grał do tej pory w drużynie klubowej, gdzie był właśnie taką, taką dziewiątką, takim punktem odniesienia dla całej drużyny. Nie, nie, nie. Bardziej bym popracował rzeczywiście nad, nad skrzydłami, że takie, takie ustawienie z Lewandowskim jako tym naszym masztem.
No wiesz, największą, największą, co jest najbardziej kłopotliwe, bo ja rozumiem to pytanie w takim, w takim znaczeniu, że cofający się Lewandowski do drugiej linii, a się cofa, no bo po prostu chce uczestniczyć trochę w grze, czasem dotknąć tego
Okej. Mhm.
Ale w tym spotkaniu może tak nie być.
sprzętu.
Myślę, zakładam, że tak nie będzie.
Tak, no okej, w porządku, ale to są mecze, kiedy on się cofa, a tam nie ma, nie ma nikogo, kto by w to wbiegł w to, w to jego miejsce, więc ja tak to na, tak czytam sobie to, to ustawienie na dwóch, na dwóch napastników, czy ewentualnie wymienianie się tych, tych graczy na tej, na tej pozycji numer, e, numer dziewięć.
Mhm. Mhm.
Kuba, jak ty odpowiesz na to pytanie?
Ja bardzo chętnie bym zobaczył Roberta Lewandowskiego samego na dziewiątce i z tyłu jeszcze raz Mateusz Klich. W meczu z Włochami widzieliśmy ten
Mhm.
Okej.
duet tylko w szybkim ataku po przechwycie.
Mhm.
Zakładam, że to spotkanie z Bośnią we Wrocławiu będzie miało absolutnie inny przebieg i sprawdzić ten duet, bo tak wspomniałeś, do mistrzostw mamy później dwa zgrupowania, nie będzie za dużo czasu, a Klich ustawiony wyżej w Leeds jest, no, ma dużo więcej do zaoferowania i dlatego chciałbym taki właśnie duet zobaczyć.
Mhm.
Lewandowski i delikatnie niżej Mateusz Klich.
Tak czy nie? Patryk Pilarski pyta, czy Tymoteusz Puchacz pojedzie na, na pozycji lewego obrońcy Mistrzostwa Europy?
Nie.
Wspomniałem. <laughs> Nie? Za wcześnie?
Myślę, że nie, że musiałyby być rzeczywiście przypadki losowe, ale zakładam, że, że odpowiadam na to pytanie mówiąc, że Rybus, Reca są zdrowi. Już nie wiem, jak będzie wyglądał ich sezon, ale że są zdrowi, to, to jednak Puchacz nie.
No, argumenty potężne tutaj postaci, no, ciężko dyskutować.
Konkret. No potężne armaty wysuwa.
Natomiast no, raczej się zgodzę. Natomiast to, co się wydarzy po mistrzostwach, wspomniany Listkowski, to myślę, że podobnie może być z Puchaczem.
Mm. Tak czy nie? Kamil Frontczak pyta. Ja tak trochę skracam to pytanie. Czy jeżeli Milik nie zmieni klubu, to, to albo, no dobrze, to, to ma prawo wyjazdu na Euro. Żaden piłkarz na świecie bez grania nie powinien jechać na tak ważną imprezę.
Zdecydowanie tak.
Chwila.
Zdecydowanie tak.
Tutaj, tutaj lekcja włoskiego znów się kłania.
Pojedzie.
Paolo Rossi, osiemdziesiąty drugi rok. Kto pamięta, ja pamiętam.
E, bo to były moje pierwsze mistrzostwa, które ja pamiętam. Pojechał na te mistrzostwa po dwóch latach bezwzględnej dyskwalifikacji. Enzo Bearzot się uparł, żeby go zabrać. Dwa lata nie grał facet w piłkę w meczu o stawkę. Zaczął chyba tam, nie wiem, kilka tygodni przed. Skończyła mu się ta dyskwalifikacja. Nie wiem, czy ostatnie cztery mecze zagrał, już teraz dokładnie nie powiem. Ale to jest Paolo Rossi, osiemdziesiąty drugi rok. Później pierwsze trzy mecze całkowicie do D na mistrzostwach. Zaczął grać od, pół, od tej fazy takiej grupowej, tak, Argenty- z Brazylią, tak, i to też nie w pierwszym, ale z Argentyną już były przebłyski, a później Brazylia trzy, Polska dwa, finał jeden, Król Strzelców.
Drugiej grupowej z Brazylią, Argentyną.
Dwa lata facet nie grał w piłkę.
Ale wiesz, że do każdej, do każdej teorii mógłbym znaleźć taki <laughs> przykład w historii, w historii futbolu.
Tak, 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 tak. Ale no akurat, akurat tutaj.
E, dobra, tak czy nie? Pyta Sebastian Kożuszko znowu. Czy Krystian Bielik pojedzie na Euro? No, ja bardzo cenię jego talent, ale widzieliśmy, jak wygląda ten...
Również, natomiast patrząc na grafikę i, i to, co się dzieje na pozycji środkowych pomocników, nie mam zielonego pojęcia, jaką wygląda po kontuzji, czy tam są jakieś objawy, czy jest w stu procentach zdrowy.
Hmm.
Biorąc pod uwagę, jak często i jak ciężko wracają piłkarze pokrzyżowych, no może mieć duże problemy.
Tak czy nie? A to będzie moje pytanie teraz, bo, bo nie, nie padło o nie pytanie od żadnego z widzów, a ten piłkarz mnie bardzo interesuje.
Mhm.
Czy Kamiński pojedzie na Euro? Chciałbym zwrócić waszą uwagę, że turniej finałowy Mistrzostw Europy, do którego teraz stara się dostać ta reprezentacja Michniewicza.
Uuu. A ten z Lecha mówisz Kamiński, tak?
Tak, tak, o tym. Nie, nie mówię o Marcinie Kamińskim z środkowym obrońcy, tylko o, o, o piłkarzu Lecha Poznań.
Mhm. Mhm. O, bardzo bym chciał, bardzo bym chciał, bo to dawno mi się, <clears throat> przepraszam, skrzydłowy tak nie podobał, jak, jak on, czyli po prostu jeśli ja myślę o skrzydłowym, czego od niego wymagam?
No.
Gaz, dynamika, umiejętność wygrywania pojedynków, dośrodkowanie, umiejętność zejścia do środka, strzał po długim, powtarzalność, wszystko ma.
Powtarzalność w tym takim wysiłku, no to jest... Ja bym bardzo chciał tego piłkarza na Euro, ale też może się okazać, bo oni w marcu, słuchajcie, turniej finałowy ten, tych Mistrzostw Europy na dziś, o ile oczywiście wirus nam wszystkiego nie przewróci dookoła, do, do góry nogami, jest w marcu zaplanowany.
Wszystko ma.
Ale to też oznacza, że nie ma w zasadzie kiedy spra- sprawdzać tego Kamińskiego w, w reprezentacji Polski tej, tej dorosłej przed, przed takim turniejem.
O czymś nie wiem, coś się przepisy się zmieniły, nie dwudziestotrzyosobowa kadra, tylko większa jedzie na mistrzostwa, bo, bo zaraz
Włosi powołali trzydziestu czterech piłkarzy, tak? Na te trzy mecze.
Tak, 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 tak. A jeszcze ilu tam mają kontuzjowanych?
To było. To było. Pojedzie czy nie pojedzie?
nie pojedzie.
Nie pojedzie.
Dobrze, no to jest, to jest konkretna odpowiedź. I czekajcie, czy ja tu jeszcze mam do was jakieś pytanie? O, to jest dosyć interesujące. Nie wiem, czy mieliście okazję oglądać mecze, mecze teraz tego, te, te barażowe tak naprawdę, które się toczyły w, w, naszej, w naszej dywizji.
Ja już nie, nie ogarnąłem.
No ja, ja obejrzałem, widziałem. No i pyta Radosław Hurysz, która reprezentacja, czy Słowacja, czy Irlandia Północna będzie, patrząc na personalia, styl, korzystniejsza dla naszej kadry jako czwarty zespół w grupie na Euro, no bo już wiadomo, że to będą albo Słowacy, albo Irlandczycy z północy. Słowacy poradzili sobie z Bośniakami, odwrotnie, i z Irlandczykami, a tutaj z, z Bośnią.
Tak.
Tak to, tak to wyglądało.
Oglądałem spotkanie Słowacji i to nie było dobre spotkanie.
Nie było.
Zdecydowanie.
Nie, muszę ci powiedzieć, te puste stadiony, te puste trybuny, te mecze, to jest takie męczenie straszne.
I po... To prawda.
Ja też oglądałem.
Jeżeli Słowacy mieliby zagrać, zagrać tak na turnieju finałowym, to z całym przekonaniem biorę Słowaków, jak najbardziej.
To, to, to serdecznie very welcome. <laughs> Tak, to prawda. O Jezu, ale powiem ci, nie oglądałeś, Tomciu?
Nie, nie, ale wolałbym...
Muszę ci powiedzieć, że zaoszczędziłeś dziewięćdziesiąt minut swojego życia, które nam bezpowrotnie uciekło.
Irlandczycy w osiemdziesiątej siódmej minucie mieli kapitalną sytuację. Na czwartym metrze Irlandczyk jest i mógł strzelić i zakończyć mecz, ale niestety seria rzutów karnych.
Reprezentacja Irlandii to są, to, to ja komentowałem ich mecze w tych eliminacjach, to są dobre, to są asy. Oni <laughs> naprawdę wyjątkowo nieefektowne, trzeba się naszarpać.
No ale trzeba się z nimi nasz, naszarpać, naskakać.
No tak jak Irlandia Północna, no.
No i tak z piłkarskiego, gdybym miał, był piłkarzem pewnie, no, to wolałbym zagrać ze Słowacją.
No tak, tak, ale to chyba nie jest specjalnie, umówmy się, jakiś wielki... To, to, to nie może być rywal dla Polski. No, jeżeli mamy tam po coś jechać, to nie może być rywal dla Polski.
Mhm.
Zdecydowanie.
Tak sobie powiedzmy. Słuchajcie, godzina jedenasta pięćdziesiąt. Bardzo dziękuję wam za, za tę serię pytań i za dzisiejsze wydanie Misji Futbol. Naszymi gośćmi w studiu byli Jakub Wawrzyniak.
Dziękuję bardzo.
On jest i wcale nie jest cienki. Możemy ciągle...
Tomek, już pożegnaj drugiego gościa, już się nic nie mów.
<laughs> O czym zejdź ze mnie, tak? Tomek Lipiński, <laughs> kanał, Kanał Plus Sport.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy wam, życzymy wam dobrego tygodnia. Oglądajcie nasze, nasze rozmaite programy. Mateusz, dochodź do zdrowia, tak zupełnie serio, na poważnie i wy też trzymajcie się. Dobrego tygodnia. Cześć.